No to jest w jakimś interesie, przecież nie polskim yy, interesie. Sama kontrola okej, ale to zwalczanie ruchu ochrony granic, yy, grożenie ruchowi ochrony granic Robertowi Bąkiewiczowi, czy, yy, czy, <clears throat> czy Januszowi Kowalskiemu, czy innym osobom z tego ruchu ochrony granic jest po prostu szaleństwem, które na pewno nie leży w interesach państwa polskiego. Takich przykładów działania proniemieckiego jest mnóstwo, no choćby inny rodzaj działalności. No przecież w N C B J, w, w, w Narodowym Centrum Badań Jądrowych w Otwocku jest reaktor jądrowy Maria, który produkuje dziesięć procent radioizotopów, produkował radioizotopów koniecznych do diagnostyki i leczenia nowotworów. Nie zdążył ten rząd zlicencjonować reaktora Maria i stoi bezużyteczny od początku maja, nie produkując tych radioizotopów. I uwaga, przypadkowo ruszył reaktor jądrowy pod Monachium, czy w Monachium, który zaczął produkować radioizotopy, czyli wchodzi w nasz rynek, który myśmy mieli i którego pewnie już nie odzyskamy. No to są to, tak, ja mógłbym tu siedzieć do północy i państwu opowiadać o tych przykładach proniemieckiego działania, więc jak pani redaktor pyta, jaką misję i co realizuje Donald Tusk, na pewno powierzono mu przez kogoś, spłaca jakiś dług, nie wiem, yy, która ma służyć nie polskim interesom, tylko niemieckim. To jest zupełnie oczywiste.
To zapytam pana na koniec.